Rzeczypospolitej Polskiej. Sławomir!
Dobry wieczór Państwu! Bardzo się cieszę, że aż tylu Was tutaj jest, pomimo tego jesiennego, zimnego wieczoru w środku maja. Bardzo dziękuję, że postanowiliście poświęcić ten wieczór na spotkanie z nami, patrząc na frekwencję, widzę, że finały kampanii trzeba robić jednak w Krakowie, bo rok temu europejską skończyliśmy w Warszawie. Było kompletnie bez sensu. Wszystkie kampanie trzeba jednak kończyć w Krakowie. Kraków jest do tego naprawdę bardzo dobrym miejscem. A ta kampania będzie pod wieloma względami historyczna. Dzisiejsze spotkanie, ostatnie już spotkanie w tej kampanii, to jest spotkanie numer trzysta czterdzieści osiem. Od samego
Druga tura! Bez bonżura!